Lenicą.
Czy ta kiełbasa jest dobra?
A czy majówka jest w maju? A czy może być grill bez kiełbasy? Smakowicie doprawionej i aromatycznie wędzonej.
To proszę zapakować.
Już zapakowaliśmy.
Morliny, dobre mięso i wędliny.
Voltaren Max ma unikalną formułę. Dzięki niej trzy razy więcej substancji czynnej przenika przez skórę. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Moim pacjentom jedzenie lodów kojarzy się z bólem, a nie z przyjemnością. Pasta Sensodyne zapewnia moim pacjentom sprawdzoną i długotrwałą ochronę przed nadwrażliwością. Polecam Sensodynę, bo po prostu działa i pozwala znów cieszyć się życiem. Nowość! Wypróbuj Sensodynę Natural White z węglem naturalnego pochodzenia.
Czy twoje zęby także reagują bólem na gorące i zimne napoje? Powodem tego często są odsłonięte szyjki zębowe. Przez otwarte kanaliki bodźce bólowe mogą docierać do zakończeń nerwowych. Lacalut Sensitive chroni przed nadwrażliwością zębów, zamykając kanaliki zębowe. Wzmacnia szkliwo i chroni przed próchnicą. Lacalut Sensitive. Ochrona wrażliwych zębów.
Ból pleców. Wypróbuj Voltaren Max. Voltaren Max z podwójną siłą składnika przeciwzapalnego koncentruje się w miejscu bólu i przyspiesza leczenie. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Świętujemy dziesięciolecie Voltaren Max w Polsce. Z Voltaren Max sto dwadzieścia gramów oszczędzasz prawie do trzydziestu procent.
Konkurs piosenki Eurowizji Turyn dwa tysiące dwudziesty drugi. Największe w historii telewizji muzyczne widowisko. Polskę będzie reprezentował Krystian Ochman ze swoją porywającą jak rzeka piosenką River. sześćdziesiąty szósty konkurs piosenki Eurowizji. Drugi półfinał z udziałem polskiego reprezentanta w czwartek, a finał w sobotę o dwudziestej pierwszej w Jedynce.
Kwiaty dla jubilata są? Są. Przegońcie ich. Od tych nie chcę. Jak nowa władza tu będzie.
Stulecie Winnych. Finał sezonu w niedzielę o dwudziestej piętnaście w Jedynce. Rewolucyjne odkrycia od zawsze zmieniają nasze życie na lepsze. Tak będzie i tym razem. Startuje rewolucja w oglądaniu telewizji. T V P Go, nowa platforma hybrydowa Telewizji Polskiej. Teraz każdy ma dostęp do nowoczesnych funkcji w naziemnej telewizji cyfrowej. Podłącz telewizor do internetu, naciśnij niebieski przycisk i odkryj telewizję naziemną na nowo.
Skacząc po kanałach lądujesz w samym środku programu? Nic nie tracisz. Cofnij i oglądaj od początku. Coś przerywa ci oglądanie ulubionego serialu? Wciśnij pauzę i wróć do oglądania kiedy chcesz. Przegapiłeś ostatni odcinek show, o którym wszyscy rozmawiają. Wyszukaj program w historii, a nie pominiesz żadnego odcinka. A dodatkowo bogactwo treści na życzenie. Zacząłeś już coś oglądać w domu na telewizorze? Możesz dokończyć, gdzie chcesz i kiedy chcesz w aplikacji mobilnej T V P Go. A wszystko to bez umowy i dodatkowych opłat. T V P Go zmienia zasady oglądania.
Bywają związki zniewalające, niestabilne i męczące, kuszące, ale przesłodzone, ciężkie i śmiertelnie niebezpieczne. Relacja z cukrzycą to relacja trudna, ale daje się ujarzmić. Zbadaj się.
Czy wiesz, że nie wszystkie miejscowe żele przeciwbólowe są takie same, nawet jeśli mają tę samą substancję czynną? Ważne są też pozostałe składniki. Voltaren Max ma unikalną formułę. Dzięki niej trzy razy więcej substancji czynnej przenika przez skórę. Substancja czynna uwalniana jest w sposób ciągły. Voltaren Max redukuje stan zapalny i przyspiesza leczenie. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Ona kocha koty, więc dzisiaj pożyczę koty sąsiadów. <laughs> Moje skarby. Kocie przysmaki Dreamies. Wystarczy potrząsnąć.
Moim pacjentom jedzenie lodów kojarzy się z bólem, a nie z przyjemnością. Pasta Sensodyne zapewnia moim pacjentom sprawdzoną i długotrwałą ochronę przed nadwrażliwością. Polecam Sensodynę, bo po prostu działa i pozwala znów cieszyć się życiem. Nowość! Wypróbuj Sensodynę Natural White z węglem naturalnego pochodzenia.
Menmag. Na skurcze, na stres, na przemęczenie, na prawidłowy poziom testosteronu. Menmag. Męski magnes o poszerzonym składzie.
Remont mieszkania? Tak, to proste. Zacznijmy od farby Dulux Easy Care z farbą do sufitu za złotówkę i odpornych paneli podłogowych Costa. Efektu dopełniają drzwi Etna, które możemy zamontować dla Ciebie. Leroy Merlin.
Ból pleców. Wypróbuj Voltaren Max. Voltaren Max z podwójną siłą składnika przeciwzapalnego koncentruje się w miejscu bólu i przyspiesza leczenie.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Świętujemy dziesięciolecie Voltaren Max w Polsce. Z Voltaren Max sto dwadzieścia gramów oszczędzasz prawie do trzydziestu procent.